Drugi tom Alfabetu Idei, dostępny w wydawnictwie Capital Book. Polecam serdecznie.
O co chodzi? Program poświęcony sprawom ważnym. Leszek Szymowski, witam szanownych Państwa bardzo serdecznie i jak co piątek zapraszam na historię osoby skrzywdzonej przez głupi system. Dzisiaj historia pani Joanny z Wilkowic w pobliżu Bielska Białej. Pani Joanna od lat prowadzi w swoim domu salon fryzjerski. Jest znana w lokalnej społeczności jako rzetelny i sumienny rzemieślnik, który z pasją wykonuje swój zawód już od wielu, wielu lat. Pani Joannie grozi dzisiaj eksmisja na ulicę w zimie z domu, który stał się dorobkiem całego jej życia, z domu, który jest jej zabierany przez lokalną sitwę. Wszystko przez głupie wyroki sądu, nieuczciwych urzędników, złe prawo i dodajmy też tutaj celowo popełniany ludzki błąd, jeżeli można mówić tutaj o błędzie. Cała też ta historia, którą dzisiaj Państwu opowiem, ona pokazuje, jak w Bielsku Białej funkcjonuje układ, lokalny układ na styku przestępczości i wymiaru sprawiedliwości. Układ, którego celem jest wywłaszczanie ludzi z ich nieruchomości, stanowiących często dorobek całego życia. Ludzi, którzy są zbyt słabi, żeby się przed siłą tego układu bronić. Zacznijmy od początku. Kilka lat temu pani Joanna postanowiła przeznaczyć oszczędności swojego życia na zakup i remont nowego domu, który miał stać się w zasadzie wszystkim, co posiada i owocem jej kilkudziesięciu lat pracy. Pani Joanna policzyła swoje oszczędności życia, ale okazało się, że dużej części jej brakuje. Dlatego razem z mężem postanowili wziąć kredyt, aby sfinansować zakup i wyposażenie domu na dość eleganckim poziomie. I niezależnie od tego, w pewnym trudnym momencie życia, który nastał, pani Joanna i jej mąż zdecydowali się zaciągnąć dodatkową pożyczkę w skoku. O, właśnie w słynnym skoku, czyli w instytucji, można powiedzieć, no, zbliżonej do banków, tak to powiedzmy. Kredyt w instytucji parabankowej zaciągnął mąż pani Joanny, a ona sama została wpisana jako tak zwany żyrant. Żyrant to jest osoba, która gwarantuje że jeżeli ten, kto zaciągnął pożyczkę, nie będzie jej spłacał, to wówczas on, żyrant, ją właśnie spłaci. I tak właśnie było w tym przypadku, to znaczy oficjalnie kredyt zaciągnął mąż pani Joanny, ona była żyrantem, czyli gdyby mąż przestał spłacać rachunki, to raty, to bank miałby prawo przyjść do niej. No i tak się rzeczywiście stało. Kilka lat później pani Joanna rozstała się z mężem. Mężczyzna wyprowadził się z jej domu, ale szybko stracił pracę i tym samym stracił możliwość, żeby szybko spłacać raty kredytu. Co zrobił pożyczkodawca, czyli ta bardzo dziwna firma? Pożyczkodawca wezwał więc panią Joannę do tego, aby spłacała raty w imieniu męża. Fryzjerka zarabiająca przecież nie jakieś ogromne kokosy, w dodatku mierząca się z realiami pandemii, a przypomnijmy, że w czasie pandemii zakazano korzystać z usług fryzjerskich. Pani Joanna zacisnęła zęby i mimo wszystko jakoś sobie poradziła. Aż w końcu i ją dopadły ciężkie czasy. Pani Joanny oszczędności topniały, pandemia spowodowała, że trudno było jej zarabiać i wtedy nagle, zupełnie nie wiadomo czemu, bo pani Joanna spłacała przecież cały, cały, cały kredyt i tą pożyczkę. Instytucja pożyczkowa skierowała sprawę do sądu, domagając się windykacji od pani Joanny. Był to taki typowy pozew o zapłatę. I teraz tu jest rzecz mocno szokująca, bo pani Joanna zaciągnęła tą pożyczkę na 80 tysięcy złotych, a w sytuacji, w chwili, kiedy instytucja pożyczkowa złożyła sprawę do sądu, to było wyliczone, nawet sąd wyliczył, że spłaconych zostało 71 tysięcy złotych. I to 71 tysięcy kapitału, nie licząc odsetek. Czyli jak łatwo policzyć, 80 tysięcy minus 71 tysięcy to jest 9 tysięcy złotych, czyli pani Joanna w momencie skierowania przeciwko niej pozwu sądowego była dłużna instytucji pożyczkowej 9 tysięcy złotych. I w takich sytuacjach powszechną praktyką jest mediacja. No, sąd wzywa strony, żeby się jakoś dogadały, skoro ta kwota finansowa jest nieduża. Ale mimo tego sąd rejonowy w Bielsku Białej wydał nakaz zapłaty, a wierzyciel, czyli firma pożyczkowa, skierowała sprawę do komornika. Sprawą się zajął komornik i komornik od razu zajął dom pani Joanny jako jej główne mienie. I to, kiedy komornik zaczynał całą procedurę egzekucji, musiał dokonać tak zwany operat, to biegły wyliczył, że dom pani Joanny wart jest około 500 000 złotych, raczej więcej niż mniej.
I tu jest rzecz szokująca, bo dom pani Joanny wart 500 000 złotych zabrano i zlicytowano po to, żeby spłacić 9 tysięcy złotych. Są przepisy, które mówią, że nie można licytować nieruchomości, jeżeli zobowiązanie nie przekracza 100 tysięcy złotych. Są inne przepisy, które mówią, że nie wolno licytować nieruchomości, jeżeli dług tam dłużnika nie przekracza 5%. A tutaj mamy z jednej strony 9 tysięcy złotych, a z drugiej strony mamy 500 000 złotych. I co więcej, mamy jeszcze skierowaną sprawę do sądu pod byle pretekstem w sytuacji, kiedy pożyczkodawca, biorca czy kredytobiorca spłaca raty. Dziwna rzecz, bardzo dziwna rzecz. I tu dochodzimy do sedna problemu, bo komornik, do którego sprawa trafiła, pan M, wystawił dom na sprzedaż, dając bardzo krótki termin licytacji. O co chodziło? Chodziło o to, żeby bardzo krótki czas był na spełnienie wszystkich procedur, czyli żeby mógł tą procedurę wypełnić tylko ktoś, kto wcześniej wie o takiej licytacji. I ostatecznie dom kupił 31-letni niejaki Mateusz W. Oficjalnie to jest przedsiębiorca z Białej Podlaskiej, no, taki szoku, zastanawiający, dość nietypowy przedsiębiorca, bo wygrywa sporo rozmaitych licytacji, zwłaszcza takich, które są prowadzone bardzo, bardzo szybko. No i co się zaczęło? Oficjalnie ten przedsiębiorca, 31-letni Mateusz W., wezwał panią Joannę do tego, żeby opuściła dom i mu ten dom po prostu wydała. Pani Joanna wynajęła adwokata, żeby sprawę jeszcze raz przed sądem przeprowadzić. Adwokat mógł wnieść zażalenie na egzekucję komorniczą, czyli mógł doprowadzić do tego, że komornik będzie musiał tą egzekucję anulować, że ona straci na chwilę ważność, że sąd ją będzie patrzył, czy wszystko tam zostało załatwione zgodnie z prawem, czy niezgodnie z prawem, ale adwokat, pan K., termin przegapił. I nie tylko, że ten termin przegapił, ale potem, kiedy już egzekucja się formalnie zakończyła, to była jeszcze jedna furtka prawna, bo adwokat mógł wnieść skargi na czynności komornika, no też w jakimś tam konkretnym terminie, i gdyby wniósł skargę na czynności komornika, to wtedy cała ta licytacja mogłaby być jeszcze raz zbadana pod kątem prawidłowości, to by trwało. Wszystkie te niuanse, na przykład ten termin licytacji bardzo krótki, sąd by zbadał jeszcze raz, ale co się okazało? Pan mecenas i ten termin wziął i przegapił. Dwa razy.
Przypadkowo przegapił termin w jednej sprawie. W rezultacie dom pani Joanny, wart około 500 000, został sprzedany, aby pokryć zobowiązanie 9 tysięcy złotych, które powinien był uiścić pan, były mąż pani Joanny, a uiszczała je pani Joanna, czyli de facto, żeby pokryć zobowiązanie tak naprawdę nieistniejące, bo kredyt był spłacany. No i tu zaczęło się piekło, ponieważ kiedy tylko sąd stwierdził, kiedy tylko komornik sprzedał, zlicytował ten dom, to nowy nabywca, właśnie 31-letni pan W, zaczął zatrudniać ludzi z półświatka, którzy mieli siłą wyrzucić panią Joannę z jej domu. To się kończyło interwencjami policji, to się kończyło jakimiś protokołami, groźbami karalnymi z ich strony i tak dalej. Pani Joanna jakby miała zbyt mało problemów, jeszcze musiała wziąć i wynająć firmę ochroniarską, prawda, która pilnuje teraz, żeby ludzie z półświatka nie weszli do jej domu. Także tak to wygląda. Ja poznałem panią Joannę, bo ona się zgłosiła do mnie i do mojego zespołu detektywów. Myśmy z całą moją ekipą przeprowadzili krótkie śledztwo. I co wykazało nasze śledztwo? Otóż nasze śledztwo wykazało, mamy na to dowody, które mam nadzieję zostaną w pewnym momencie przedstawione w prokuratorze, że pani Joanna padła ofiarą spisku, ofiarą złej woli. Z jednej strony komornika, pana M, tego komornika sądowego złodziejskiego z Bielska Białej, i adwokata, i tego nieszczęsnego, nowego, młodego właściciela domu. Z różnych relacji, do których dotarli moi detektywi, wynika, że oni stworzyli taki nieformalny układ w Białej Podlaskiej, który polega na tym, że kiedy tylko jest w okolicy jakiś dłużnik, to natychmiast firma, znaczy może nie dłużnik, kandydat na dłużnika, to natychmiast firma pożyczkowa wypowiada mu umowę. Sprawa trafia do sądu, sąd mu nadaje nakaz zapłaty i wtedy do gry wchodzi ten komornik. I ten komornik właśnie, on zawsze wyznacza terminy licytacji tak krótko, żeby nikt inny poza tym 31-letnim panem Mateuszem W. nie mógł przeprowadzić całej procedury, nie miał pieniędzy na wadium i tak dalej, i tak dalej. Także Mateusz W. dowiaduje się wcześniej o wyrokach sądowych w sprawach egzekucyjnych w sądzie w Bielsku Białej. Komornik wystawia na licytację domy i mieszkania osób zadłużonych, wyznaczając krótki termin, prawda, dostarczenia dokumentów i krótkie procedury, tak aby zakupu mógł dokonać tylko Mateusz W. A pan mecenas który w tej sprawie występował jako adwokat, on się reklamuje w Bielsku Białej właśnie jako specjalista od takich spraw. I co on robi? On te sprawy celowo, nie wnosząc zażaleń, przegrywa. Są pewne dowody mówiące o tym, że funkcjonuje tutaj szerszy układ, którego ofiarą padła nie tylko pani Joanna. Także mamy nadzieję, że tą sprawą zajmą się kiedyś organy ścigania. Wstrętny zupełnie proceder bazujący na nieszczęściu zwykłych, uczciwych ludzi. Dziękuję Państwu serdecznie za uwagę i do zobaczenia. Jak zwykle bardzo proszę o Państwa o subskrybowanie mojego kanału, o lajkowanie, o komentowanie dla zasięgu, o udostępnianie wszędzie tylko, gdzie Państwo uznajecie to za stosowne. Dla tych z Państwa, którym szczególnie podoba się to, co robię, to, co mówię, to jak patrzę władzy na ręce i to, co ujawniam i chcielibyście mi Państwo pomóc, to dla tych z Państwa zostawiam w opisie filmu numer rachunku bankowego, zostawiam linki do zrzutki, do PayPala, do Patronite'a. Dziękuję serdecznie, będę wdzięczny za każdą formę współpracy. A jak zwykle dzisiaj rekomenduję Państwu swoją książkę, książka Operacja Okrągły Stół, która mówi o tym, jak, dlaczego i kiedy i w jakich okolicznościach stworzono ten dziadowski system polityczny, w którym ludzie mają problemy właśnie takie, jak opisana dzisiaj pani Joanna. Do zobaczenia.